W gąszczu otaczających nas informacji łatwo stracić orientację. Jednym z miejsc na mapie Wielkopolski, do którego można się udać po pomoc w projektowaniu kariery, jest Centrum Wsparcia Rzemiosła, Kształcenia Dualnego i Zawodowego w Kaliszu.
Niezwykłe miejsce, bardzo wyjątkowe na mapie całego województwa. Jest 5 takich jednostek jak nasza w Kaliszu, w Koninie, w Pile, Poznaniu i w Lesznie. Aga Wojciechowska, moja zastępczyni.
Duży nacisk kładziemy też na kompetencje miękkie, które są dzisiaj niezbędne na rynku pracy.
Klienci centrum rozwijają zdolności adaptacji do nowych warunków, co przejawia się choćby w umiejętności odnalezienia się w nowym zespole czy efektywnej pracy przy zmieniających się warunkach.
Na co dzień jestem doradcą zawodowym i psychologiem i pomagamy ludziom, którzy do nas trafiają w wyborze ścieżki edukacyjno-zawodowej, ale również w przekwalifikowaniu się we wsparciu podczas spotkań dotyczących rozmowy kwalifikacyjnej, autoprezentacji, ale również w kryzysach motywacyjnych.
Staramy się stworzyć taką przestrzeń dla młodych osób, ale i nie tylko, gdzie będą mogli poznać siebie, poznać swoje mocne strony, talenty. Uczymy młodych ludzi pracy nieszablonowej. Zadania, które dostają, są z reguły jakimś case'em, gdzie mają znaleźć rozwiązania i je przedstawić.
Dzięki temu gotowi są do kreatywnego podejścia do problemów oraz uczą się stosowania metod rozumowania i dociekania.
Umiejętność uczenia się, gospodarowanie czasem. To wszystko pomoże tym młodym ludziom odnalezieniu się w zmianach, jakie w ogóle następują na rynku pracy, no bo rynek pracy zmienia się bardzo szybko, a pewnie będzie się zmieniał jeszcze szybciej.
Uczestnicy rozwijają kompetencje w zakresie przedsiębiorczości. Wspólnie z doradcami uczą się wykorzystywania szans i pomysłów oraz przekształcania ich w wartość dla innych osób, podejmowania inicjatywy, wytrwałości, współdziałania czy krytycznego myślenia.
Jeżeli chodzi o naszych beneficjentów, to na pewno mogą kształtować umiejętności komunikacji, umiejętności autoprezentacji, umiejętności krytycznego myślenia, podejścia w ogóle do zmiany, radzenia sobie ze stresem, z emocjami.
Szukanie rozwiązań już na etapie planowania ścieżki kariery ćwiczy u młodych osób kreatywność i innowacyjność, myślenie wykraczające poza schematy i realizację pomysłów. Wsparcie doradcy zawodowego nie daje gotowych odpowiedzi, ale pozwala poznać siebie i obrać właściwą dla siebie ścieżkę rozwoju.